Inwentaryzacja to fundamentalny proces, który każdy przedsiębiorca powinien znać. Umożliwia on uzgodnienie rzeczywistego stanu zapasów z zapisami w systemie, co jest nie tylko wymagane przepisami prawnymi, ale przede wszystkim kluczowe dla efektywnego zarządzania firmą. Właściwie przeprowadzona inwentaryzacja pozwala na wykrycie ewentualnych rozbieżności, zidentyfikowanie uszkodzonych lub przeterminowanych towarów, a także na ocenę skuteczności procesów magazynowych. Zanim przystąpimy do inwentaryzacji z użyciem systemu Comarch ERP Optima, warto odpowiednio przygotować się do tego procesu. Po pierwsze, upewnijmy się, że wszystkie transakcje magazynowe zostały zarejestrowane w systemie. Następnie w menu Start, Konfiguracja, Firma, Magazyn, Parametry, Inwentaryzacja ustalamy odpowiednie opcje, takie jak możliwość przeprowadzania inwentaryzacji bez kontroli poprawności dokumentów. Przygotujmy arkusze inwentaryzacyjne w module Magazyn Inwentaryzacja. Kiedy wszystko jest gotowe, możemy przejść do konkretnego procesu inwentaryzacji. Na samym początku otwieramy arkusze inwentaryzacyjne w systemie. Te arkusze posłużą nam do rejestracji rzeczywistych stanów magazynowych. Następny krok to wypełnianie arkuszy, gdzie wprowadzamy rzeczywiste ilości towarów, które stwierdziliśmy podczas spisu z natury. Kolejnym etapem jest analiza rozbieżności. System automatycznie porównuje stany rzeczywiste z tymi księgowymi i generuje raport, co pozwala zidentyfikować potencjalne problemy w zarządzaniu magazynem. Po tym należy przekształcić arkusze do dokumentów wewnętrznych. Dla nadwyżek wykorzystujemy PWI, a dla niedoborów RWI. W przypadku pracy w modelu rozproszonym dokumenty te muszą być także wysyłane do centrali. Comarch ERP Optima oferuje wiele zaawansowanych funkcji, które mogą znacznie usprawnić cały proces inwentaryzacji. Możliwość obsługi kolektorów danych pozwala na szybkie wprowadzanie stanów magazynowych, a automatyczne generowanie dokumentów po zaliczeniu inwentaryzacji minimalizuje czas potrzebny na administrację. Co więcej, system pozwala na przeprowadzanie inwentaryzacji częściowej, co może być przydatne, gdy nie ma potrzeby inwentaryzowania wszystkich towarów jednocześnie. Aby zrealizować inwentaryzację efektywnie, warto postawić na regularne przeprowadzanie tych procesów. Zamiast czekać na koniec roku, rozważ częstsze inwentaryzacje, które pozwolą Ci szybko wychwycić i skorygować błędy.
Zastosowanie blokowania magazynu w czasie inwentaryzacji zminimalizuje ryzyko rozbieżności, a odpowiednie szkolenia dla pracowników zapewnią, że wszyscy będą znali procedury i potrafili prawidłowo obsługiwać system. Pamiętajmy, że efektywna inwentaryzacja nie jest jedynie spełnieniem wymogów prawnych. To sposób na optymalizację zarządzania zapasami oraz poprawę efektywności operacyjnej. Zachęcamy do skorzystania z doświadczenia specjalistów firmy neoSmart, którzy mogą pomóc w wykorzystaniu pełni możliwości systemu Comarch ERP Optima. Dzięki nim proces inwentaryzacji nabierze nowych, bardziej efektywnych wymiarów. Warto zainwestować w rozwój swojego przedsiębiorstwa, aby zaoszczędzić czas i przyspieszyć działania. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.